Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Jedynym przeciwnikiem koni, zawodników, kibiców i organizatorów była pogoda. Miała ona duży wpływ na imprezę. Odczucia generalnie po zawodach były jednak jak najbardziej pozytywne.
Wypadło to bardzo dobrze. Pogoda dopisała nam chyba nawet lepiej niż ktokolwiek by sobie życzył. Upały były jednak bardzo duże. Było to dokuczające szczególnie dla koni i, i zawodników, którzy muszą startować w czarnych frakach, w czarnych przykryciach, nakryciach głowy. Ale na szczęście obyło się bez omdleń, bo to przecież w większości kobiety. Także wszystko sprawnie przebiegało od początku do końca.
Wygrała faworytka Katarzyna Milczarek, nasza olimpijka. Zwyciężyła to, co powinna wygrać. Cieszy też wynik, który został osiągnięty, to klasa międzynarodowa.
W najważniejszych konkursach wygrywała Katarzyna Milczarek, bo i w sobotnim Grand Prix, i w niedzielnym Grand Prix Freestyle o nagrodę prezesa Totalizatora Sportowego również zwyciężyła i to z wyraźną przewagą nad pozostałą, nad pozostałymi uczestnikami, ale poziom sportowy dobry. Znowu no, ja się odnoszę do wyników procentowych, które uzyskują, więc jeżeli zwyciężczyni uzyskała siedemdziesiąt trzy procent w kirze, to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry wynik, a następna miała sześćdziesiąt dziewięć, zawodniczka miała sześćdziesiąt dziewięć procent, w związku z tym znowu dobry wynik, o jakich moglibyśmy marzyć zawsze na arenie międzynarodowej.
Ważnym wydarzeniem trzydniowych zawodów były konkursy dla niepełnosprawnych. Para ujeżdżeniowcy mieli jedną z nielicznych okazji, by prezentować się kibicom na zawodach dla pełnosprawnych.
Podziękowania, które dostawaliśmy od nich po zawodach, chyba o tym wyraźnie świadczyły. Bardzo się cieszyli, że mogli wystartować przy normalnych zawodach ujeżdżeniowych, bo jest to dla nich zawsze jakieś inne wydarzenie, kiedy nie spotykają się sami ze sobą. Myślę, że zawodnikom innym też nie przeszkadzało to, że akurat oni są. Ja wszystkie ich przejazdy oglądałem z dużym wzruszeniem.
Zawody udało się zorganizować dzięki mocnemu wsparciu sponsorskiemu. W perspektywie jest szansa na to, by za rok w lipcu ponownie się spotkać na Partynicach. Mocno tym są zainteresowani i kibice, i przede wszystkim polscy zawodnicy.
W tym roku akurat wspomaga naszą organizację w sposób bardzo wyraźny sponsor główny tych zawodów, Totalizator Sportowy, który będzie, był sponsorem głównym tych zawodów. Umowę mamy podpisaną z nimi też i na zawody wrześniowe.
Także no akurat teraz wszystko jest w porządku. Zobaczymy, jak będzie w przyszłym roku, ale ten termin chcieli, będziemy chcieli utrzymać.
Teraz, choć zmęczenie po zawodach jest duże, na Partynicach myślą o najważniejszych zawodach w sezonie, czyli Partynice Dressage Competition. Być może czekają na zmiany podczas wrześniowych dni ujeżdżenia.
Na pewno najważniejsze, bo raz, że w ramach Partynice Dressage Competition też i mamy eliminację Pucharu Świata, więc i dla zawodników rzecz bardzo ważna. Poza tym razem wspólnie z, z C D I W mamy też przecież Mistrzostwa Polski Seniorów. Jest propozycja, żeby w, od tego roku już rozpocząć jak gdyby drugą kategorię Mistrzostw Polski, bo Mistrzostwa Polski normalnie odbywają się na poziomie Grand Prix, czyli na tym najwyższym poziomie. Natomiast chcielibyśmy, nie wiem, czy to można nazwać ukłonem, ale zmobilizować w jakiś sposób tych, którzy jeżdżą małą rundę, żeby więcej pracy jak gdyby wkładali i, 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 i żeby też mieli jakąś większą przyjemność z tego, że jeżdżą konno, jeżdżą tą małą rundę i chcielibyśmy zaproponować im, zobaczymy tylko, jak się nasze władze związkowe do tego ustosunkowują, Mistrzostwa Polski w tej kategorii, czyli jak gdyby mielibyśmy Mistrzostwa Polski w kategorii A, czyli Grand Prix, i w kategorii B w małej rundzie.
Kolejne emocje ujeżdżeniowe na Partynicach z udziałem najlepszych Polaków i najlepszych zawodników świata w połowie września.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.